Panowie i panie, dzisiaj niekonwencjonalne zastosowanie koparek Bitcoina będzie o zarobkach w DeFi, o raporcie Banku Ameryki dotyczącym tokenizacji, a także o konkurencji Twittera facebookowym Threads. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy i wrzuć to na swoje social media. Hopie. Lech Wilczyński tak pisze na Twitterze. Cytuję. Zwracam honor, Bitcoin jednak ma coś wspólnego z tulipanami. Koparki Bitcoin pozwoliły na tańsze ogrzewanie szklarni, kiedy inni producenci kwiatów zrezygnowali z działalności przez wysokie ceny gazu. I tak, koparki generują tyle ciepła, że ogrzewają ogromną szklarnię w Holandii. Jestem fanem. Koparki są zasilane z paneli słonecznych zamontowanych na dachu. Jednocześnie ta holenderska firma kopie bitcoiny. Nie głupio. Dalej. Meta już jutro, 6 lipca, wypuszcza swoją platformę, która ma stać się konkurencją dla Twittera. Meta Threads. Threads będzie zintegrowany z Instagramem. Aplikacja Facebooka nie bardzo spotkała się z poparciem kryptoświatka. My to chyba jesteśmy tacy bardziej twitterowi. Ludzie nie wierzą Markowi i jego algorytmom śledzenia danych. Jack Dorsey, twórca Twittera, zwrócił uwagę na politykę prywatności aplikacji Threads, która wskazywała, że twórca Threads, Instagram Inc. miałby dostęp do szerokiej gamy danych użytkownika, w tym informacji finansowych i identyfikatorów. No ale w gruncie rzeczy Twitter ma dostęp do takich samych danych, to trzeba też wspomnieć. No ja nie wiem, jakoś nie jestem przekonany do Meta Threads. Zobaczymy. Dalej. Gdy przez tradycyjne korporacje, w szczególności w branży IT, przechodzi burza zwolnień, firmy DeFi rozpieszczają swoich pracowników i licytują się o tych najbardziej utalentowanych. Przestrzeń DeFi zapewnia stabilne wypłaty, a zapotrzebowanie na umiejętności programowania zdecentralizowanych finansów stale rośnie. Według firmy doradczej Darlington Partners inżynierowie DeFi średnio zarabiają od 125 do 160 tysięcy dolarów rocznie. Nieźle. I czekaj, czekaj. W 2023 roku programiści DeFi dostali podwyżki o 30% i będą zarabiali średnio 180 tysięcy dolarów rocznie. Wow. Dlaczego pensje DeFi gwałtownie rosną? Proste. Prawo popytu i podaży. Brak wykwalifikowanych programistów w przestrzeni DeFi zmienił ją w pole bitwy o najlepszych profesjonalistów. Dzięki wysoko wyspecjalizowanym umiejętnościom ci inżynierowie są trudno dostępni, a firmy są gotowe zaoferować niebotyczne wynagrodzenia. Podczas gdy firmy DeFi zatrudniają i rozwijają się, te scentralizowane stanęły w obliczu wielu wyzwań. Bessa oraz nieustępliwa presja regulacyjna zmusiła firmy takie jak Binance, Robinhood czy Bybit do podjęcia trudnych decyzji i zmniejszenia liczby pracowników. Dalej, Bank of America opublikował raport podkreślający transformacyjny potencjał tokenizacji w ciągu najbliższych 5 do 15 lat. Według raportu tokenizacja, która polega na przekształcaniu rzeczywistych aktywów w tokeny cyfrowe na sieci blockchain, może zrewolucjonizować infrastrukturę finansową i niefinansową. Tokeny przedefiniują wartość transakcji, rozliczanie i przechowywanie wartości w różnych sektorach i doprowadzą do rewolucji infrastrukturalnej. Zarządzanie aktywami i trading w ciągu nadchodzącej dekady będą bardziej wydajne, oferujące większą płynność, szybkość i niższe koszty transakcji. A więc w odniesieniu do zarobków inżynierów blockchainowych zapotrzebowanie będzie rosło coraz bardziej, nie tylko w DeFi. Według raportu cyfrowe aktywa na blockchainie wyeliminują pośredników i biurokrację, obniżając koszty. Ta przemiana w sektorze inwestycyjnym przyspieszy mainstreamową adopcję aktywów finansowych. Będą one łatwiej dostępne dla przeciętnego Kowalskiego. Raport wskazuje, że wprowadzenie technologii blockchain będzie bardzo dynamiczne ze względu na diametralne zmniejszenie kosztów korporacji, które za nim idą. Subskrybuj, lajkuj. Nara!